Cześć, witajcie moi drodzy na kanale Board Games T V. Ja mam na imię Rafał i w dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać grę, kolejną grę z cyklu Sleeping Gods. Jest to gra Distant Skies. Jest to kolejna gra z tegoże, z tegoże świata. Autorem jest Ryan Lenkat. Gra, w której gracze przenoszą się do tajemniczej krainy, w której, którą będą eksplorowali, będą przeżywali tam przeróżne przygody, walczyli z różnymi przeciwnikami, będą rozwijali się, rozwijali swoje postacie, czyli pełnoprawna przygodówka. Zobaczcie więc, jak to wygląda na stole, o co chodzi w tej grze. No i na koniec powiem Wam z perspektywy gracza, który nie miał przy okazji grania w poprzedniczkę, jaka jest moja ocena. Zapraszam Was serdecznie. Dobrze, witam Was przy stole. Opowiem Wam teraz pokrótce, jak to mniej więcej się tutaj to wygląda. Mamy atlas, atlas, po którym gracze będą podróżowali. Jest to kraina, w której będą naprawdę chodzili, przeżywali przygody, eksplorowali, także tak to wygląda. Mamy planszetkę akcji, gdzie będziemy tutaj mieli czas, opisane akcje, miejsca na odrzucone karty. Mamy planszetkę walki, planszetkę samolotu, który będzie tutaj będziemy mogli latać, oraz jego planszetkę jakby życia, gdzie mamy wytrzymałość tego samolotu oraz paliwo, które mamy. Mamy taki notes, którym będziemy po prostu zapisywali swoje e, przygody, gdzie kiedy zaczęliśmy, datę, kto bierze udział, jaki jest poziom, e, zaznaczali obozy, które wykorzystaliśmy. No i mamy również pięć postaci, zawsze będziemy grali pięcioma bohaterami, będziemy ich rozdyspo-, rozdzielać pomiędzy graczy. Zawsze taką główną dowodzącą będzie Claire, Claire Smith, której mamy figurkę i umieszczamy na polu startowym i ją poruszając, tak jakby poruszamy się całą drużyną. Tutaj nie ma, że oddzielnych figurek, że każda chodzi w inną stronę, po prostu wszyscy razem przeżywamy przygody całą, całą załogą. Każda z tych postaci ma jakieś swoje unikalne e, zdolności, z których będą korzystali podczas wykonywania testów i innych rzeczy i, i, i przygód. Mają również takie trzy znaczniki wytrzymałości, które będą mogli używać do wyzwań, ewentualnie aktywacji swoich specjalnych zdolności. E, Mamy oczywiście tor życia, który tutaj się znajduje. Staramy się po prostu to, to postać utrzymać przy życiu. Gracze na rękach będą mieli karty, e, karty zdolności i karty takich przygód, czy też questów jeszcze będą mieli questy, które będą mogli zagrywać. Karty, za chwilę Wam powiem, jak zdobywać te karty zdolności i jak je zagrywać. Karty tutaj przygód gracze będą też mogli zagrywać w dowolnym momencie i odrzucali sobie tutaj na tą stos kart odrzuconych i tam jakieś rzeczy wykonywali z tej karty.
Mamy karty właśnie wydarzeń, karty zdolności, karty wrogów, karty, tutaj mamy karty walki, gdzie minimum takiej karty, znaczy tego deku musi być czternaście, czyli będziemy sobie tutaj budowali deck walki, nie będzie to żadnych broni, tylko tym wszystkim będziemy się obsługiwali. No i jak wygląda gra? No to tak jak mówię, gramy odpowiednią ilość tur, to wszystko wyznacza nam ilość tutaj obozów, które będziemy mogli mieć w swojej grze. Jak widzicie, mamy ograniczoną ilość obozów, które będziemy mogli ro- rozbijać. No i celem jest po prostu ucieczka z tej, tej krainy poprzez aktywację totemów. I te totemy są rozsiane po, po tym świecie, musimy je odnaleźć i aktywować. I gracz w swojej kolejce będzie mógł wykonać jedno, kilka akcji z pięciu, w zależności od tego, ile czasu mu jeszcze pozostało, ponieważ każda akcja kosztuje jakiś czas po, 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 poza tutaj obozem, rozbiciem obozu. No i jak wygląda tura? Gracz na początku dobiera dwie karty zdolności. No i te karty zdolności będzie tutaj co rundę miał ich coraz więcej i będzie mógł w dowolnym momencie sobie te karty zagrać. Aby zagrać te karty, musi on odrzucić odpowiednią liczbę kart zdolności, które ma na ręku, w tym wypadku dwie, w tym wypadku jedno. Zagrywa taką kartę i wsuwa ją pod swoją tutaj postać, którą kontroluje, jedną z postaci. No i od tej chwili ta postać ma jakąś tam zdolność przypisaną. Ale może również z nich korzystać podczas robienia testów, używając ich tych tutaj symboli, zwiększając wynik, aby móc ten test wykonać. Tak? I te tutaj później odrzucamy sobie te tutaj karty wykorzystane. Następnie dociągamy wydarzenie, wydarzenie rozpatrujemy, może to być wydarzenie, które działa od razu, może być wydarzenie, które leży i coś tam działa i w momencie, kiedy coś tam się dzieje, stanie, no to wtedy coś tam się wydarzy. Zazwyczaj będą to wydarzenia, które będą oczywiście wpływały na nas negatywnie, ale są też takie i pozytywne rzeczy. No i kiedy rozpatrzymy, również taką kartę sobie odrzucamy. Następnie gracz będzie wykonywał swoją, swoje akcje. Akcje, które ma możliwe, ma tutaj roz, do rozpisania. Gracz może rozbić obóz. Obóz jest darmowy, nie kosztuje żadnego czasu. I wtedy sobie odświeżamy nasze postaci. Tutaj gracze odzyskują te żetony wytrzymałości. Odzyskują dwa życia. Odświeżamy tutaj karty przy, tych przygód, które zostały zagrane, z powrotem rozdawane są wśród graczy i są ponownie one dostępne. Możemy podróżować czy poruszać się tym naszym postacią Claire z miejsca do miejsca, do lokacji z lokacji przez takie pola. Nie możemy tutaj poruszać się po skosie, tylko na pola graniczące. Jeżeli ustaniemy na pole, które ma taki symbol trudnej przeszkody, no to jeszcze dodatkowo musimy stracić trzy życia. Jest to ciężki teren, ciężko się tam dostać, no i musimy ponieść jakieś konsekwencje, ale są karty, które pomogą nam to oczywiście czasami zniwelować i, i, i tego nie, nie robić. Kolejna akcja jest to eksploracja. Jeżeli na takim polu, na którym stoi pionek naszej postaci, Claire, jest jakiś numerek, no to rozpatrujemy ten, tą, tą przygodę, szukamy w naszym tutaj właśnie tym księgi przygód, numer, którym jest nam potrzebny. Czytamy, czasami niektóre akcje, niektóre przygody wymagają nas jakichś kluczowych słów na kartach, które ma, posiadamy. Jeżeli mamy, to rozpatrujemy jakieś inne punkty. Następnie mamy kilka opcji do wyboru. Możemy rozpatrywali testy i właśnie dzięki tym testom gracze będą tutaj proszeni o osiągnięcie jakiegoś określonego wyniku i tutaj gracze będą wybierali swoje postacie, które będą brały udział w tych testach. Jeżeli się uda, to się uda. Dostajemy jakieś, jakieś rzeczy, jeżeli nie, no to, no to trudno, przygoda się nie, nie udała. Możemy latać, czyli poruszać nasz samolot za dwa czasu i takie podróżowanie samolotem wiąże się z tym, że musimy mieć paliwo oczywiście i mieć jeszcze oczywiście sprawny ten samolot i kiedy zużywamy paliwo, po prostu zaznaczamy to, następnie będziemy ciągnęli kartę, sprawdzali, jaki jest tutaj dodatkowy koszt tego wszystkiego i jakie, jakie uszkodzenia otrzymamy za taką podróż. No niestety, jeżeli nam spadnie do poniżej zera ten znacznik, no to tracimy jeden obóz, więc no, musimy dbać, dbać o ten samolot. No i właśnie przychodzi nam tutaj akcja, która pozwala nam właśnie taki samolot reperować, przywracać jego tam e, do użytkowania. I to kosztuje nas jeden czas. No i tak gracz wykonuje te swoje akcje, wykorzystuje czas. Kiedy wykorzysta swoje pięć czasu, która się jego kończy, kolej przychodzi na kolejnego gracza. Gracz może skończyć troszeczkę wcześniej, jeżeli wykorzysta cztery czasy, wtedy otrzyma taki specjalny znacznik czasu na kolejną turę, żeby móc mieć więcej czasu w kolejnych e, turach. Gracze, kiedy będą podróżowali po tym świecie, będą mogli otrzymywać również takie znaczniki obniżania tak jakby swoich atrybutów, czy po prostu otrzymują takie znaczniki, które powodują, że jakiś mają stan, czy mają lęk, lęk, boją się czegoś, czy są wystraszeni, czy mają obniżone morale, czy ma, są zatruci i takie znaczniki będziemy kładli. No i takie znaczniki coś będą dawały takim graczom. Na przykład tutaj trucizna, będziemy o, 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 obniżali życie tutaj naszej postaci o jeden za każdym razem, kiedy przychodzi jej, jej tura. Więc będziemy starali się pozbyć tego znacznika. Będziemy mogli spotykać na swoich drogach wrogów, z którymi będziemy walczyć i będziemy starali się e, dzięki właśnie tym kartom walki, e, nie mamy żadnej broni, tylko po prostu wszystko dzieje się dzięki tym kartom. Będziemy te karty zagrywać, e, zadawać obrażenia, czy też usuwać jakieś znaczniki i będziemy starali się te, zakryć te serduszka, czyli musimy zadać określoną ilość obrażeń, żeby zakryć takie serduszko. Staramy się zagrać te wszystkie, zakryć te wszystkie serduszka, wtedy ten wróg zostanie pokonany. Jeżeli przychodzi kolej kontrataku, no to ten wróg również zadaje nam jakieś obrażenia. Też staramy się oczywiście zakrywać takie pola specjalne, które dają temu wrogowi jakieś dodatkowe umiejętności, zdolności, bądź też zwiększają jego obrażenie. Podczas podróży też spotkamy bossów, tak, bossowie są troszeczkę trudniejsi do pokonania, one mają takie sektory, już obszary, które należy zlikwidować, to troszeczkę jest dłuższa walka, ale to też jest w tych przygodach, więc tutaj będziemy napotykać też takich troszeczkę silniejszych przeciwników. No i tak to mniej więcej wygląda, podróżujemy. Tutaj jest tak naprawdę dowolność poruszania się, tak tutaj gra nie nakazuje nam tak naprawdę, gdzie mamy iść, co mamy robić, możemy iść sobie w tą stronę, w tą stronę, zwiedzać tą krainę, rozpatrywać różne rzeczy. No i staramy się to wszystko zrobić w odpowiednim czasie, ponieważ tutaj mamy określoną liczbę tych obozowisk, które możemy wybudować w czasie gry. No i ja tak jak mówiłem, żeby wygrać tę grę, no to musimy aktywować te nasze totemy i uciec z tejże krainy. Także tak to mniej więcej pokrótce wygląda. Przejdźmy teraz do mojej oceny, co o tej grze sądzę. Jesteśmy po zasadach, pokazałem Wam mniej więcej, o co chodzi w grze, tak dosyć w skrócie. Nie pokazywałem dokładnie, opisywałem wszystkiego dokładnie, jak to zrobić, bo jest troszeczkę tych rzeczy tutaj do pokazania, ale mam nadzieję, że w jakimś skrócony sposób Wam to wyjaśniłem i zobaczyliście perspektywę tej gry, o co w niej chodzi. I od razu Wam powiem z góry, zdradzę, jaka jest moja ocena, że gra mi się bardzo spodobała. A, i, i naprawdę ja świetnie się przy tej grze bawiłem. Z racji tego, że gra naprawdę wygląda świetnie, naprawdę jakość rzeczy tutaj naprawdę wygląda bardzo dobrze. E, mamy mnóstwo elementów, duże pudło, mamy ten atlas, mamy księgę przygód. No jest tu naprawdę dużo, dużo, dużo dobroci. No i jakość, wygląd też jest bardzo, bardzo przyjemny dla oka. Jest to typowo taki styl, z którym możemy mieć styczności właśnie z autorem, który właśnie sam tworzy te grafiki, sam tworzy całą grę przygodę. No to jest naprawdę szacun, że ten autor takie rzeczy robi. Więc naprawdę wykonanie, jakość, wygląd, no mi się tutaj podoba. Jeżeli chodzi o samą rozgrywkę, no to powiem tak. Na początku myślałem, że będzie to dosyć trudna gra, bo naprawdę było tego naprawdę dużo. Dostajemy duże pudło, dosyć obszerna instrukcja, kolejna jakaś dodatkowa instrukcja, która wprowadza nas w to. Mamy księgę przygód, jest atlas, no jest tego masa, masa rzeczy. Ale sama w sobie rozgrywka naprawdę jest bardzo przyjemna, płynna, łatwa w nauce. Te, te, te tury graczy są naprawdę bardzo przyjemne, proste. To nie jest jakoś mocno skomplikowane. Fakt, jest dużo takich niuansów, które musimy jakoś mocno zapamiętać, bądź też przypomnieć sobie do instrukcji i tutaj szkoda, że nie ma jakiejś takiej właśnie karty pomocy, która spowodowałaby, że nie trzeba było wertować tej instrukcji, e, moglibyśmy mieć tą kartę pomocy i po prostu wszystko było tak mniej więcej cała tura wyjaśniona, co się dzieje, co możemy zrobić, e, na przykład na jakiejś kartce takiej niedużej. E, fajnie by to tutaj jakoś, myślę, że dużo miejsca też by nie zajęło i kosztu też nie podniosła. I co mi się podoba w tej grze? No sama podróż, czyli taka wolność podróżowania tutaj w tej grze, czy możemy sobie iść tu, w tą stronę, tu, możemy eksplorować tutaj, iść i wykonać te zadanie e, i, i, i starać się wykonywać testy. Prze- mamy masę, masę też tych zadań, e, one są przeróżne i wprowadzają fajny klimat przygodowy. Mamy postacie, które staramy się rozwijać tymi zdolnościami, kartami zdolności, które zwiększają ich atrybuty. W odpowiednim momencie wykorzystywać te postacie, bo każda z postaci ma jakieś tam unikalne zdolności. Jedne lepsze są w tym, drugie lepsze są w tym. Podoba mi się w momencie, kiedy przeżywamy te przygody, te postaci mogą mieć takie jakby różne stany, czy to być zatrutym, być przestraszonym, czy mieć obniżone morale, co mocno też tak jakby wpływa w klimat. Są też karty wydarzeń, które też fajnie wpływają na to. Sama walka w tej grze jest bardzo przyjemna. E, Tutaj nie ma jakiejś tam, że każda postać jakoś zbiera jakąś broń, ten ma jakąś broń dystansową, ten ma jakoś takie. E, Tu po prostu mamy karty walki, które pozwalają nam po prostu zagrać tą kartę i zadać konkretne obrażenie i te, te karty walki też sobie tak jakby budujemy. Jest to taki deck, deck building, w którym gracze muszą mieć minimum tych czternaście kart i dzięki tym kartom tak naprawdę operują, cały czas walczą z przeciwnikami. I te przeciwnicy też są bardzo fajnie stworzeni, że musimy pozakrywać te, te odpowiednie pole, więc ten system walki jest naprawdę bardzo przyjemny. W grze mamy też bossów, którzy no, wymagają od nas troszeczkę większych, większego skupienia, bo mamy tam większe obszary do, już do, do pozakrywania. Sam ten, ta księga przygód jest naprawdę obszerna, także tych przygód naprawdę będzie bardzo dużo. W samej tej księdze przygód mamy jeszcze, bo nie wiem, czy to powiedziałem podczas e, omawiania zasad, mamy też jakieś dodatkowe lokacje e, i tutaj po prostu tak jakby gracze tutaj umieszczają swoje znaczniki graczy, swoje pionki i tutaj też będą jakieś przygody, coś się będzie tutaj działo, czyli mamy jeszcze tak jakby dodatkowe mini mapki w tej księdze przygód. No to, to jest naprawdę e, świetne. Gracze będą przeżywali różne przygody, wykonywali różne questy. No wszystko to jest naprawdę bardzo wszystko fajnie powiązane, bardzo wszystko to wszystko fajnie ze sobą funkcjonuje. To widać, że to jest taką całością i aż przyjemnie się przy tym siedzi, przy tym gra. Naprawdę czuć taką przygodę otwartego świata. I ja naprawdę się świetnie tym przy, przy tym bawiłem. I tak jak mówiłem, nie, na początku tego materiału nie miałem do czynienia z pierwszą częścią Sleeping Gods i, i nie mam porównania do tamtej gry, więc to jest gra, to są moje odczucia jako tej gry. Jakie są różnice, nie wiem, ale chciałbym właśnie po zagraniu w tą grę, mam ochotę zapoznania się z wcześniejszą częścią i będę musiał to jednak nadrobić, bo ja naprawdę jestem bardzo zadowolony z tej gry. Ciężko tu naprawdę się jakoś do czegoś przyczepić do tej, do tej gry. Jest to naprawdę świetna gra przygodowa. Mam nadzieję, że w jak najszybszym tutaj czasie ta gra pojawi się w języku polskim, pojawi się na naszym rynku, w naszym języku, bo naprawdę jest to bardzo, bardzo dobra gra przygodowa. Ja Wam polecam, więc obserwujcie tutaj wydawnictwo Lucky Duck Games i wyczekujcie właśnie tejże polskiej edycji. Także ja Wam dziękuję serdecznie, to by było na tyle. Zapraszam Was oczywiście na kolejne materiały, kolejne recenzje i również do subskrypcji, komentowania, lajkowania i oczywiście do zobaczenia. Cześć!